Cześć, siemanko, z tej strony Eldrin, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na tym kanale i polskim YouTubie. Chyba nie widziałem czegoś takiego po polsku jeszcze, więc jak mnie ktoś uprzedził, to niech mnie ktoś uświadomi. W każdym razie jest to seria polegająca na czytaniu przetłumaczonych przeze mnie historii z Reddita. Dzisiaj weźmiemy na celownik subreddit r/pettyrevenge, który skupia się raczej na delikatnych i małostkowych zemstach, które dają ludziom nauczki, ale nie niszczą im życia. Nie zagłębiając się w szczegóły, zaczynajmy z naszą pierwszą historią. Tytuł to najbardziej subtelna, lecz satysfakcjonująca zemsta na moim denerwującym bracie. Autorstwa Rusty the Editor. Więc to może być najbardziej subtelna historia o zemście na Reddicie, ale pomyślałem, że i tak się nią podzielę. Więc mój brat jest kompletnym chamem. Zawsze robi coś, by mnie codziennie denerwować. 2 dni temu, zanim to się wszystko stało, bawiłem się z moim psem na kanapie, kiedy mój brat podszedł i usiadł. Następnie miał czelność kazać mi się przesunąć, żeby to on mógł pobawić się z naszym psem. Kiedy odmówiłem, uderzył mnie w twarz, podczas gdy moja mama krzyknęła, bym się odsunął. W tym momencie naprawdę chciałem mu oddać, jednak kiedy byłem młodszy, to miałem wielkie problemy z kontrolowaniem mojego gniewu i mój brat nieustannie się z tego powodu ze mnie śmiał, więc odpuściłem. Następnego dnia zszedłem po schodach i zobaczyłem, że robi mac and cheese. Sprawdziłem w necie, co to jest i to po prostu jest makaron z serem. W tym momencie w mojej głowie zaczął się układać plan. Mój brat nienawidzi zmywać naczyń i sprzątać bałaganu. Nie nabałaganił zbytnio i prawdopodobnie zajęłoby mu to mniej niż 10 minut. Wtedy mój brat i moja mama wyszli na zakupy, więc zacząłem wypełniać swój pomysł. Zacząłem robić mac and cheese, lecz nabałaganiłem najbardziej jak tylko mogłem. Kuchnia była w katastrofalnym stanie. Zjadłem mój stary dobry makaron z serem i czekałem, aż wrócą. Wtedy wreszcie to się stało. Moja mama była wściekła, gdy zobaczyła w kuchni. Zawołała mnie i mojego brata i spytała, kto zrobił mac and cheese. Mój brat powiedział, że to on. Kiedy weszliśmy do kuchni, zaczął panikować, mówiąc, że nie nabałaganił tak bardzo i nie wie, jak to się stało, więc przez następne pół godziny obserwowałem go sprzątającego cały ten syf i bawiłem się z moim psem na kanapie. W skrócie, zmusiłem mojego brata, by sprzątnął wielki bajzel, ponieważ stanął na drodze mnie i mojemu szczeniakowi. No cóż, muszę rzec, że to jest ciekawy pomysł na zemstę. W sensie, jest taki prosty, nie? Ale cóż. Ja bym mu po prostu oddał. Szanuję za samokontrolę. Bo ja bym po prostu mu oddał i I pewnie potem sam bym dostał wpierdziel, ale nieważne. Przejdźmy do następnej historii. A ta historia nosi tytuł Sąsiadce nie podoba się, jak zajmuję się moim trawnikiem i jest autorstwa użytkowniczki Carissa24. Czytam Carissa24. A więc tak. Wprowadziłam się do mojego domu mniej więcej w tym samym czasie, co moi sąsiedzi z domu obok. To było nowo wybudowane sąsiedztwo. Oboje zajmujemy się naszymi trawnikami. Oni pakują to, co chcieli do torby, ja mulczuję trawnik i nie pakuję tego do torby. Jakby co, mulczowanie to zabieg polegający na rozdrobnieniu pokosu przez kosiarkę i pokrycie jego cienką warstwą powierzchni trawnika. Dopiero to sprawdziłem. The more you know. Pewnego dnia skosiłam trawnik i poszłam załatwić parę spraw. Wracam do domu, by zobaczyć, że pokos, który zostawiłam na trawniku, został zgrabiony. W sensie ktoś wziął grabie i to zgrabił, a nie, że jej ukradli. To byłoby dziwne w sumie. I wrzucony przed moje drzwi frontowe wraz z notatką z groźbą, na której było napisane, że jeśli to stanie się raz jeszcze i nie będę zajmować się moim trawnikiem odpowiednio, to będą tego konsekwencje i mogą być one gorsze. Poszłam więc do sąsiadów i powiedziałam sąsiadce, że zadzwonię na policję za grożenie mi, jeśli jeszcze raz coś takiego odwali i że jeśli następnym razem będzie miała do mnie jakiś problem, to niech ze mną porozmawia jak dorosła osoba i dałam jej mój numer telefonu. Jej mąż przeprosił i powiedział, że jego żona jest strasznie nienormalna i że jest mu strasznie przykro. Sąsiadka nigdy nie przeprosiła. Następnie nie kosiłam trawnika przez następne 6 miesięcy. Nie mamy żadnej wspólnoty mieszkaniowej. Kosiłam oczywiście tylne podwórko, a następnie pakowałam to do toreb i wynosiłam na przód domu, żeby sąsiadka to widziała. Lecz front posesji zostawiłam całkowicie zarośnięty. Poza tym sprawiłam, że jej samochód zaparkowany przed jej domem został odholowany. Jak się okazuje, policja nie może zmuszać do ścinania trawnika, ale jeśli zostawiasz pojazd na ulicy przez ponad 72 godziny bez przesunięcia go, to konfiskują takowy pojazd. $600 później otrzymała swój samochód z powrotem i nie usłyszałam od niej choćby piśnięcia. Ta sąsiadka musi mieć nierówno pod sufitem, w sensie, co ją to obchodzi, że twój trawnik jest zarośnięty? To trawnikiem reprezentujesz tylko siebie, a nie ją, no. Cóż. Może, nie wiem, może ta trawa zasłaniała okno. Może jest wścibska i chce zobaczyć, co się dzieje przez twoje okno. No nic.
Następna historia jest autorstwa Chelsea Girl i nosi tytuł Karyny otrzymują zgniecione ciasta. A więc, kiedy miałam 17 lat, pracowałam jako Saturday Girl w piekarni. Jak coś Saturday Girl to potoczne określenie dziewczyny pracującej tylko w soboty. Jak przy każdej pracy w sprzedaży padłam ofiarą tak zwanych karyńskich zachowań. W oryginalne to jest Karen, ale jako że to spolszczamy, to pomyślałem, że określenie Karyny jest jak najbardziej odpowiednie. Niech mnie ktoś wyprowadzi z błędu, jeśli w nim jestem. Jednymi z takich zachowań było narzekanie na ceny produktów, tak jakbym to ja podejmowała decyzję, narzekanie na to, że jestem za młoda oraz częste mówienie mi, że nazwy produktów są nieprawidłowe, nawet kiedy plakietki z nazwami były umiejscowione dokładnie przed tym produktem. Mieliśmy bardzo popularne ciasto, które nazywało się belgijska bułeczka. Dla tych, którzy o tym nie słyszeli, jest to ciasto wypełnione rodzynkami, jest lukrowane z wisienką na wierzchu. Są bardzo dobre. Zawsze pakujemy te ciasta w małych papierowych torbach i jest to polityka firmy, że nie możemy ich zapakować w pudełko, dopóki klient nie zamówi 5 ciast. Torebki są niepraktyczne, jako że lukier łatwo się do nich przykleja. Cóż, będąc pasywno-agresywną dziewczyną, którą jestem, kiedy obsługuję Karynę, to specjalnie ściskam ciasto w boki tych toreb, kiedy je pakuję, więc tracą sporo lukru z ciasta. Jeśli byłyby szczególnie chamskie, to dostałyby najmniejsze z ciast, a moje szczypce mogłyby przypadkowo ścisnąć ciasto zbyt mocno, kiedy je podnoszę. Nigdy nie denerwuj osoby, która podaje ci jedzenie. No, może to nie jest historia, ale to jest całkiem niezły sposób, aby dopiec... Czajcie, dopiec. Eldrin, przestań się pogrążać. Nieważne, na to, aby dopiec Karynom, bo naprawdę, kto z pracujących w sprzedaży nigdy się z czymś takim nie spotkał? Proszę bardzo, macie sposób, jeżeli pracujecie w piekarni czy cukierni i macie belgijskie bułeczki. No nic, przechodzimy do następnej historii. A następna historia jest autorstwa użytkowniczki Gecko Mama i nosi tytuł Praca oskarżyła mnie o kłamstwo, więc się zemściłam. Kiedy miałam 17-18 lat, dostałam swoją pierwszą pracę w sprzedaży. Pracowałam w sklepie dla dzieci, który zajmował się również przekłuwaniem uszu. Dla mnie to też dziwne, nie pytajcie. Przez chwilę myślałem, że źle zrozumiałem, ale Autorka rozwiała moje wątpliwości. Jestem pewna, że wiecie, o którym mówię. Zaczęłam, gdy miałam lat 17 i krótko po osiągnięciu wieku 18 lat dostałam rolę klucznika. Zostałam wrzucona na tę pozycję bez żadnych instrukcji i bez jakiegokolwiek przeszkolenia. Starałam się najlepiej jak mogłam, nawet jeśli popełniałam błędy i właściwie szło mi nawet dobrze. Czas mijał, wróciłam z nocowania i moja mama poinformowała mnie, że gdy mnie nie było, to mój dziadek zmarł. Pracowałam jakieś 2 godziny po tym, jak dostałam wieści. Znieruchomiałam i męczyłam się, starając powstrzymać łzy, by nie rozpłakać się zaraz na całego. Pierwszą rzeczą, jaką ujrzałam, była menadżerka sklepu, stojąca przede mną i wyglądająca na zirytowaną. Zabrała mnie na ławeczkę pośrodku centrum handlowego i zaczęła mi wymieniać, co robię źle. W żadnej z tych rzeczy nie byłam przeszkolona. Podczas gdy ja siedziałam tam i patrzyłam na nią pusto, wciąż starając się powstrzymać łzy. Żadna informacja do mnie nie docierała. Było mi po prostu zbyt smutno. Ostatecznie zauważyła i spytała, co się stało. Wtedy zaczęłam łkać i płakać, po czym opowiedziałam jej o wszystkim. Następnie spytałam, czy mogę wrócić do domu, jako że nie sądzę, bym mogła efektywnie pracować w takim stanie. Odpowiedziała mi, że absolutnie nie mogę i poszła sobie, zostawiając mnie samą w sklepie. Teraz, dla kontekstu. Sklep sprzedawał te pluszowe zwierzątka, które nazywały się Beanie Boo. Mieliśmy również te wielkie wersje, które kosztowały około 40 albo 50 dolarów za sztukę. Przynajmniej tak myślę, nie pracuję tam od lat. W każdym razie jakaś pani weszła i zdecydowała kupić 4 i była gotowa zapłacić, kiedy powiedziałam jej, że sklep niedaleko sprzedawał je za tańszą cenę. Podziękowała mi i wyszła, nie kupując ich. Więc to była moja zemsta za bycie chamską i nieczułą w obliczu śmierci mojego dziadka. Niedługo potem dowiedziałam się od koleżanki albo kolegi, z angielskiego friend trudno wyczytać płeć, przepraszam. I zarazem drugiego klucznika, że oskarżono mnie nie tylko o kradzież paru przedmiotów za dolara, czego nie zrobiłam, ale również o kłamanie o śmierci mojego dziadka, by wymigać się od kłopotów. Więc w przypływie gniewu zadzwoniłam do menadżerki z wcześniej, powiedziałam jej, że odchodzę i zamknęłam sklep 2 godziny wcześniej, po czym poszłam do domu. Prawdopodobnie stracili na tym $500 tamtego dnia, a ja byłam z tego dumna. Wiem, że to nie jest dużo, biorąc pod uwagę, że zarabiali miliony, ale sprawiło to, że poczułam się lepiej. Teraz mam zdjęcie mojego dziadka w miejscu, gdzie kiedyś wieszałam klucze do sklepu. No, powiem tak, jaką mama. Jest to dosyć smutna historia, bo jakby jest tu śmierć, prawda, twojego dziadka i jest mi przykro. I'm so sorry about your grandfather.
If you are watching this, you wanted a link for this video, so yeah. Cóż, ale to jest... No cóż, no, wielka zemsta to nie była, nie zniszczyła tej firmy, co nie, ale przynajmniej tam jakoś się zemściła i myślę, że teraz jest szczęśliwa, albo przynajmniej bardziej zadowolona. No cóż, przejdźmy do następnej historii. Następną historią jest: nie chcesz bawić się tak, jak uzgadniałyśmy, to teraz będziesz miała nieprzyjemny moment. I jest autorstwa użytkowniczki Screaming Rabbit. To będzie szybka historia, która mi się przypomniała z dzieciństwa. Ja i moja przyjaciółka Mary znałyśmy się przez całe życie, jako że nasze mamy były przyjaciółkami już wcześniej. Odwiedzałyśmy się nawzajem i bawiłyśmy się w weekendy, co było fajne. Ale czasami Mary potrafiła być apodyktyczna, umiała grać na emocjach i miała swoje humorki. Miało to sens, jeśli się widziało, jak często jej rodzina krzyczała i kłóciła się. Wytrzymywałam te wszystkie emocjonalne zmiany i starałam się przystosować do niej, by w następnym momencie uznać to za normalną przyjaźń. Nie miałam wówczas dużego doświadczenia z przyjaciółmi, jako że uczyłam się w domu, więc sprawy posuwały się w takim, a nie innym kierunku przez jakiś czas. Jednakże tego dnia uznałam, że wystarczy. I czas na jakiś odwet ode mnie, z którego nie byłabym dumna, gdyby to się wydarzyło teraz, ale hej, byłam dzieckiem. Niedługi czas przedtem wymyśliłyśmy zasadę, że będziemy robić to, co będzie chciała osoba, w której domu będziemy. Mi to całkowicie pasowało i przestrzegałam jej zasad, kiedy byliśmy w jej domu. I ona była z tego powodu zadowolona. Lecz następnego weekendu byłyśmy w moim domu i byłam podekscytowana wizją robienia rzeczy, które ja chciałam zrobić. Było w porządku przez jakiś czas, ale nagle ni z tego, ni z owego Mary nie chciała robić tego czy tamtego. Powiedziałam, że zgodziłyśmy się na te zasady, kiedy ta w końcu wypaliła: nie przestrzegam żadnych zasad, nawet tych nałożonych przez moich rodziców. Wtedy jakiś przełącznik się we mnie przekręcił, metaforycznie oczywiście. I zanim się zorientowałam, odparłam: nic dziwnego, że cały czas na ciebie krzyczą. Spojrzała po prostu na mnie wzrokiem jelenia w świetle reflektorów i zaczęła płakać. Mary poszła i powiedziała mojej mamie, co zrobiłam, i dostałam ochrzan za to. Jednak było warto. Żeby nie było nieporozumień. Wciąż jesteśmy bardzo dobrymi przyjaciółkami i Mary wyrosła teraz na wspaniałą, piękną osobę. No cóż, po pierwsze, cieszę się, że ta przyjaźń przetrwała. Jakby nie patrzeć, przyjaźń, które się zawiera we wczesnym dzieciństwie i które które przetrwają tyle, są najbardziej jakby trwałe. Moim zdaniem przynajmniej. Historia była całkiem zabawna. Wiadomo, nieszkodliwa. No cóż, to dzieci, prawda? Mała zemsta dzieci, małych dzieci. No nic, przejdźmy do następnej historii. Następna historia nosi tytuł Wciąż tu parkujesz? Poczuj mój gniew. I jest autorstwa Team Panic HS. Nie wiem, jak czytać ten nick. Więc oto historia. Żyję w kompleksie apartamentów z więcej niż 30 mieszkańcami. Każdego dnia nasze śmieci są zabierane z dwóch śmietników, które wszyscy dzielimy. Obydwa śmietniki są kompletnie wypełniane każdego tygodnia. W każdą wtorkową noc śmietniki były zostawiane za bramą, a każdego środowego poranka byliśmy błogosławieni pustymi śmietnikami na następny tydzień. Pewnego razu pod koniec poprzedniego roku skuter pojawił się na miejscu zarezerwowanym na śmieci. Nie było problemu, pomyśleliśmy, że to osoba odwiedzająca, jednak skuter nie zniknął. Szybko zorientowaliśmy się, że należy do nowego mieszkańca. Nikt nie spotkał tej osoby. W środku za bramą było wiele miejsc, aby zaparkować rowery czy skutery, lecz ten skuter był zawsze zaparkowany wewnątrz bramy. Niektórzy mieszkańcy zaczęli stawiać znaki nie parkować tu lub miejsce przeznaczone dla śmietników i tak dalej. Skuter pozostawał w tym miejscu. Wtedy to się stało. W końcu pękłem. Śmietniki nie miały możliwości być wystawione przez 2 tygodnie przez ten skuter, który nie tylko był tam zaparkowany, ale i blokował bramę. Kiedy powiedziałem, że śmietniki były całkowicie zapełniane każdego tygodnia, to nie przesadzałem. Jeden tydzień, przez który nasze śmieci nie były zabierane, sprawił, że zaułek gdzieś za bramą zaczął dosłownie napełniać się śmieciami. Jeśli chciałeś wyjść, musiałeś się wspiąć na 5 metrów worków na śmieci. Miałem dosyć. Wyrzuciłem śmieci tej nocy i sprawiłem, że ta osoba posmakowała swego własnego lekarstwa. Ledwo mogłem przenieść śmietniki za skuter. Postawiłem je zaraz obok niego. Następnie luźno leżące worki ze śmieciami. Położyłem każdy worek obok jego skutera, bez dotykania go, lecz było to wystarczająco blisko. Nie mogliśmy wyjść, więc teraz on nie będzie mógł wyjechać skuterem. Stworzyłem arcydzieło. Tutaj autor wrzucił obrazek, który ja wrzucę w opis. Byłem dumny. Teraz proszę parkuj swój skuter po wewnętrznej stronie bramy. Edit. Żeby odpowiedzieć na często zadawane pytania, zadzwoniliśmy po zarząd, jednak ci zrobili to, czego się spodziewaliśmy, czyli całkowicie nic.
Przeniosłem skuter parę razy, lecz przez zablokowane koło było trudno to przenosić. Zresztą to nie moja robota. Wrzucenie skutera do śmietnika i czekanie, aż go zabiorą, pozostanie szczęśliwą myślą dla mnie. Jestem pasywno-agresywnym skurczybykiem, a nie śmieciem. Poza tym na zewnątrz była kamera, więc nawet bym nie śmiał tego robić. No cóż, <laughs> była to dość ciekawa historia, w sensie, no cóż, wiesz, wymagało to sporo pracy, nie? Żeby przenieść te śmietniki, potem te 5 metrów worków na śmieci. O Boże, <laughs> to zdjęcie jest piękne, nie? I o, dałbym wszystko, żeby zobaczyć minę na twarzy tego gościa. No nic, to była nasza ostatnia historia. Mam nadzieję, że w sumie ten filmik będzie ciekawy, że będzie się podobał. No cóż, ja jestem Eldrin. Zobaczymy się następnym razem. Znaczy nie zobaczymy, usłyszymy. Wy mnie usłyszycie. Usłyszycie mnie następnym razem, kiedy będę czytać kolejne historie. Żegnam.